Gościliśmy tutaj na Śląsku Andrzeja Dudę, myślę już niedługo prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. Był w Radzionkowie, zapoznał się z ekspozycją w Muzeum Tragedii Górnośląskiej. Widziałam, że zrobiło to na niego bardzo duże wrażenie. Ale dzisiaj także tu na Śląsku gościli wszyscy parlamentarzyści Klubu Parlamentarnego Prawo i Sprawiedliwość, którzy postanowili, że swoje posiedzenie klubu odbędą właśnie tutaj w Katowicach. Spotkaliśmy się wokół miasta. Stąd są tutaj razem ze mną posłowie i postanowiliśmy razem złożyć także hołd i uczcić miejsce pamięci, w którym zginęło wielu Górnoślązaków, setki, a może nawet tysiące, należy powiedzieć. I złożyliśmy po prostu kwiaty, które są symbolem naszego hołdu, naszego uznania tym wszystkim, którzy zginęli, tym, którzy przeżyli i pamiętają do dzisiaj te trudne czasy.
Przyjechałem tu na Śląsk przede wszystkim dlatego, że chcieliśmy tutaj pokazać, że jesteśmy razem ze Śląskiem, bo Śląsk to jest gospodarka, a gospodarka to jest serce całego narodu i to jest bardzo ważne. Kiedy tracimy gospodarkę, to tracimy niepodległość. A to miejsce tutaj jestem po raz pierwszy, historię znałem, ale w tym miejscu jestem po raz pierwszy i naprawdę z wielkim wzruszeniem patrzę na to wszystko, bo tą historię trzeba odkłamać, trzeba pokazać prawdę, jak naprawdę było.
Przyjechaliśmy tutaj do Świętochłowic oddać godną cześć i pamięć ofiarom obozu niemieckiego tutaj w Świętochłowicach, obozu komunistycznego, tym tysiącom ludzi, którzy zostali tutaj pomordowani, tym, którzy cierpieli. Solidaryzujemy się ze wszystkimi, którzy tą pamięć utrzymują, kultywują i chronią. Powiedzmy nawet właśnie oddane to jest w charakterze tego miejsca poprzez zachowanie tej bramy, przez którą ci ludzie przechodzili do obozu kaźni. Tyle dzisiaj możemy zrobić. Natomiast wracając do tego właściwego tematu naszego klubu, on tak naprawdę polegał również na przyjęciu uchwały, która wyraża naszą wolę utrzymania Katowic, metropolii górnośląskich w takiej kondycji, która jest oczekiwana przez cały naród, chociaż głównie przez Ślązaków. My w pracach parlamentarnych nigdy nie odpuszczamy tematu Śląska.
Tego wszystkiego, co interesuje górników, ludzi, którzy tutaj bardzo ciężko pracują, na pozycję Śląska, na pozycję Polski i przy tych burzliwych tematach, które w ostatnim czasie wychodziły ze Śląska, zwłaszcza dotyczących przyszłości górnictwa, zawsze Prawo i Sprawiedliwość i posłowie Prawa i Sprawiedliwości bronili statusu tego zawodu i bronili też szans na utrzymanie potencjału wydobywczego, szans na utrzymanie w bilansie energetycznym pozycji wynikających właśnie z posiadania tego surowca, którego zasoby tutaj są największe w Europie i my jako kraj, jako Polska musimy twardo, asertywnie w Unii Europejskiej bronić tych miejsc pracy i bronić w bilansie energetycznym właśnie pozycji węgla kamiennego. Bez względu na to, jakie zakusy tutaj ma w tym zakresie nasze sąsiedztwo, silniejsze kraje, może lepiej technologicznie zaawansowane, jeśli chodzi o inne surowce, jeśli chodzi o gaz, o elektrownię jądrową. My uważamy, że Polska nie może dać sobie wydrzeć tego wielkiego skarbu. Dzisiaj Śląsk to przemysł, to 25% polskiego przemysłu. Andrzej Duda, nasz kandydat na prezydenta, jednym z głównych haseł uczynił reindustrializację. Tą reindustrializację pojmujemy bardzo szeroko, bo to nie tylko chodzi o odbudowę przemysłu, odbudowę produkcji, ale też chodzi równie o innowacyjność, o włączenie całej myśli technologicznej, potencjału naszych uczelni, uniwersytetów i sformułowanie nowoczesnego potencjału, tak zwanego know-how, który przysporzy Polsce w wymianie handlowej z innymi krajami więcej korzyści i spowoduje, że konkurencyjność naszej gospodarki pozwoli na to, żeby wreszcie w Polsce można było więcej zarabiać, żeby więcej ludzi znalazło pracę i nie musiało emigrować, szukając chleba do innych krajów. Podobało mi się to i tu chciałem podziękować górnikom, że po raz pierwszy w tych strajkach, które ostatnio się tutaj odbywały, słyszałem w ustach górników, że oni chcą pracy, nie chcą odpraw, ale chcą pracy dla siebie, dla swoich dzieci i dla swoich wnuków. I to jest ogromny postęp, to jest trochę takie budzenie się Polski, budzenie się naszego kraju. Mamy w tym wielką nadzieję i wiemy, przyjechaliśmy o to prosić, żeby to przebudzenie, które na naszym terenie, właśnie w okolicach Nowego Sącza, Limanowej, skąd ja pochodzę, gdzie padł, wydaje mi się, powiatowy rekord poparcia dla Andrzeja Dudy w pierwszej turze, 62%, że ono również następuje tutaj na Śląsku, a przypieczętowanie tego będzie już w przyszłą niedzielę i zaważy o zwycięstwie takiej prezydentury właśnie, z jaką utożsamiamy naszego kandydata Andrzeja Dudę, prezydentury otwartej na dialog społeczny, zatroskanej o przyszłość, o los naszego kraju, a zwłaszcza jego mieszkańców, którzy pragną bezpiecznego, dostatniego życia, ale w swojej ojczyźnie i szukają takiej formuły również właśnie rządzenia, która pomnoży naszą pracę, bo silne państwo mnoży pracę swoich obywateli, a państwo beztroskie odejmuje jej cały czas wartość i przez to, wydaje się, my nie możemy zarabiać tyle, co obywatele innych krajów na razie w tej obecnej konfiguracji, ale my to chcemy zmienić. Andrzej Duda jest dynamicznym, dobrze przygotowanym kandydatem do tego, żeby to zrobić, żeby tego dokonać poprzez inicjatywy już, wydaje mi się, w funkcji prezydenta Rzeczypospolitej.